Zapraszam Was dzisiaj do zrobienia domowego hydrolatu z kwiatów róży, tej pomarszczonej, tej samej, z której przygotowujemy marmoladę do pączków. Więc jeśli nie masz w domu destylatora albo alembika, to pokażę Ci łatwy sposób, jak zrobić taki pseudohydrolat w domu. Płatki róży zawierają flawonoidy, antocyjany, śluzy i olejki eteryczne, więc będą działały na naszą skórę tak antyseptycznie, przeciwzapalnie i lekko ściągająco. I ja docelowo chcę właśnie zrobić z płatków róży krem do twarzy, a wykonanie hydrolatu jest takim jednym z trzech kroków. Kolejnym etapem będzie wykonanie maceratu olejowego, ale ja Wam to pokażę już w następnym filmiku. Oczywiście najpierw musimy sobie zebrać tak z pięć sześć garści płatków róży pomarszczonej. I uwaga na robaczki, żebyśmy ich sobie nie zgarnęli przy okazji. Do dużego garnka na spód kładziemy sobie kamyczek albo właśnie jakąś podkładkę żaroodporną i wokół umieszczamy nasze płatki róży. Najlepiej, żeby były one umyte z pyłu. I w tym momencie już mi się aromat unosił w całym domu, tak przepięknie pachną. Następnie na naszym podwyższeniu umieszczamy salaterkę i płatki róży zalewamy wodą filtrowaną albo destylowaną, tak żeby je dokładnie pokryć. Możemy je trochę poubijać jeszcze łyżką drewnianą i całość zakrywamy pokrywką umieszczoną do góry nogami. A jeśli chcecie sobie później ze mną wykonać krem do twarzy, to najlepiej tutaj zamrozić sobie kilkanaście płatków róży. Całość wstawiamy na ogień, doprowadzamy do gotowania i zmniejszamy ogień na minimalny. Na pokrywce będzie nam się gromadzić para wodna i gromadzić do salaterki. Na górze możemy umieścić sobie również kostki lodu, żeby przyspieszyć skraplanie. Pilnujemy, żeby oczywiście nam się nie skończyła woda. Po około godzinie gotowania ja sobie przelewam właśnie nasz hydrolat z salaterki do osobnej szklanki, przykrywam i zostawiam do ostudzenia. A pozostały wywar z naszych płatków możemy sobie przecedzić i odlać do przemywania skóry na później.
O, proszę bardzo, tutaj nam się prezentuje nasz domowy hydrolat z płatków róży, a tutaj jest taki wywar. Ten, co sobie zlaliśmy z płatków róży, co miseczka w nim stała. On jest bezbarwny, ponieważ tu jest skroplona para wodna i tam jakaś ilość olejków eterycznych, ale znikoma, ponieważ nie mamy destylatora, więc wyszło co wyszło, ale zawsze coś. A tutaj ten wywar możemy sobie na przykład używać do przemywania skóry. Hydrolat używamy do spryskiwania twarzy, też możemy sobie tym po prostu przemywać skórę płatkiem kosmetycznym. Trzymamy w lodówce do dwóch tygodni, trzech. Zobaczymy, czy nam się to nie sfermentuje. A to raczej używamy od razu.
Dzięki za obejrzenie i zapraszam do obserwacji po więcej przepisów.